W dzisiejszym odcinku przedstawię wam dziesięć najładniejszych koni na StarStable. Ja oczywiście jestem Noeli, wpadajcie na moje socjale, linki w opisie. Tutaj macie listę ostatnich trzech subskrybentów, kochani, bardzo wam dziękuję za wsparcie, a teraz bez zbędnego gadania zapraszam do oglądania. Konie, które wam będę pokazywała, postaram się przedstawić w kolejności od tego najmniej atrakcyjnego do tego najbardziej, który najbardziej mi się podoba. Ale pamiętajcie, wszystkie dziesięć koni, które przedstawiam wam w tym odcinku, są tymi najcudowniejszymi z całego StarStable, dlatego jeśli macie problem z wyborem konia i nie wiecie, jakiego kupić, no to e, Noeli zawsze do usług. Aczkolwiek pamiętajcie, że to jest moje subiektywne zdanie i nie zawsze musicie się z nim zgadzać, ale wydaje mi się, że każdy z was znajdzie w tym odcinku coś dla siebie. Konik na miejscu dziesiątym, czyli koń andaluzyjski. E, możecie kupić go już za dziewięćset pięćdziesiąt starcoinsów w Dworze Srebrnej Polany a, lub na dniach otwartych stajni Jorvik. Tam macie jedną dodatkową maść, która pojawia się sezonowo. I jest to jeden ze starszych koni dzisiejszego zestawienia, ponieważ jest on z nami już w naszej kolorowej gierce dość długo i wydaje mi się, że bardzo dużo osób go zna. Co nie zmienia faktu, że jego maści dalej są śliczne, jego pyszczek i grzywa są bardzo kucykowe, takie wręcz bajkowe, <laughs> trochę jak My Little Pony. W aplikacji na smartfonach StarStable Horses macie do dyspozycji jeszcze jedną dodatkową maść, możecie sobie ją instalować aplikację i go stamtąd ściągnąć. Ale ogólnie dostępnych jest osiem maści. Konie te posiadają swój dodatkowy chód, w zasadzie nie wiem, jak to nazwać, ale jest to takie charakterystyczne, ujeżdżeniowe wyciąganie nóg w przód. Wiem, to jest bardzo profesjonalna terminologia jeździecka. E, konie to naprawdę super się prezentują podczas szybkiego galopu. Uważam, że są to konie, które mają jedne z najładniejszych, nie wiem, czy mogę to tak powiedzieć, ale chodzi mi o cwał, że ich cwał jest najładniejszy, wszyscy wiemy, o co chodzi. E, falująca grzywa i te sprawy to jest e, naprawdę super. Też mam tutaj do dyspozycji taką jedną dość ciekawą, rudawą maść, w zasadzie nie wiem, jak to nazwać, jest to po prostu czerwony koń. <laughs> Gwiazda na miejscu dziewiątym to Percheron. Konie te możecie dostać za dziewięćset Starcoins na farmie Marleya lub na aplikacji na smartfonie. Tam mamy dostępną jedną dodatkową maść. Ogólnie w naszej gierce dostępnych jest maści siedem. Jeśli chcecie kupić tego konika, musicie wbić siódmy poziom postaci. To jest w zasadzie jedyne ograniczenie. Aktualnie nasze Percherony możecie kupić e, na targu koni za pięćset dziesięć Starcoins, dlatego myślę, że to całkiem spora przecena. Radzę wam w niego zainwestować. Mimo iż ja nie jestem fanką takich koni, wiecie, troszkę większych, e, to jednak perszerony zdecydowanie do mnie przemawiają. Naprawdę są super słodkie, pięknie zbudowane. Maści. Maści odgrywają tutaj też równie ważną rolę, ponieważ naprawdę są przecudowne, wyglądają bardzo realistycznie, wręcz tak słodko, dlatego jeśli szukacie dużego konia przytulanki, to jest to zdecydowanie zwierzątko dla was. I jest to generacja trzecia, czyli ta najnowsza. Jeśli chodzi o chody, to wydaje mi się, że są całkiem dostojne, zwłaszcza jeśli chodzi o kłus. E, tak samo o e, cwał. Cwał jest taki troszkę, wiecie, że można by było nad nim popracować.
E, nie jest jakiś najpiękniejszy. E, konie te posiadają też wyjątkowy chód, który również nie wiem, jak się nazywa, <laughs> ale ja wszystkie dodatkowe chody będę nazywać chodami ujeżdżeniowymi, musicie mi to wybaczyć. Kandydatem numer osiem jest koń arabski. Możecie go dostać go za dziewięćset pięćdziesiąt Starcoins w młynie Goldspura, młynie Goldspurów, nie wiem, jak to się odmienia. E, jednego macie w Forcie Pinta i na dniach otwartych stajni Jorvik, czyli na evencie czasowym, możecie dostać aż dwa kolory. Ogólnie dostępnych jest dziesięć maści, czyli całkiem sporo. Jeśli chcecie kupić tego konika, waszym jedynym ograniczeniem jest posiadanie siódmego poziomu postaci. Dość podobną rasą do tych koni arabskich e, są też pintabiany. One wyszły całkiem niedawno. Są to konie naprawdę, wiecie, to jest jakby ten sam, ta sama budowa konia, tylko są dodatkowe maści, tak? Wam rzucam, e, wiecie, poboczne info. Konie arabskie to są naprawdę przepiękne słodzinki z cudownymi pyszczkami i pięknymi kolorami oczu, zwłaszcza jeśli chodzi o tego całego bialutkiego, który ma piękne niebieskie oczka. Maści są naprawdę ciekawe, od tych najbardziej podstawowych, jak e, kary czy siwusek. Znajdziecie też takie troszkę bardziej szalone, z jakimiś ciekawymi odmiankami, więc na pewno ktoś znajdzie tutaj coś dla siebie, bo no nie da się w nich nie zakochać. Jeśli chodzi o animacje, to również są tak dostojne jak te same konie. Koń na miejscu siódmym to belgijski koń gorącokrwisty. E, możecie dostać go już od ośmiuset pięćdziesięciu Starcoins na dworze Srebrnej Polany lub w aplikacji i w aplikacji macie dodatkowy jeden kolor. Ogólnie dostępnych jest dziewięć maści. Ograniczeniem, czyli coś, co musicie spełnić, żeby kupić tego konia, jest zdobycie ósmego poziomu postaci. No, koń belgijski jest takim typowym przykładem typowego wierzchowca, który możecie spotkać w najróżniejszych stajniach. Uważam, że jeśli chcecie się bawić w roleplaye albo po prostu e, chcecie takie bardziej realistyczne rasy, no to na pewno wam się sprawdzi. Jest naprawdę przecudowny. Ta złota maść połyskująca jest po prostu, o Boże, to po prostu aż zapiera dech. Jest to również konik generacji trzeciej, czyli tej najnowszej. Maści również macie dość sporo i duża część z nich skradła już moje serce. Ten cały siwusek jest po prostu niesamowity. E, jeśli chodzi o animacje, to są bardzo podstawowe, nie ma tutaj żadnego e, szoku, ale one nie są też brzydkie. Uważam, że kłus, kłus jest naprawdę śliczny. Powiewająca grzywa i te detale, wow. Szybki galop jest też dość ciekawy, taki bardzo typowy. Nie mamy tutaj e, żadnej dodatkowej animacji niestety, no ale mamy za to cenę niższą średnio o sto Starcoins. No i sprzedam wam też coś z opisu Star Stable. Utalentowany i pełen entuzjazmu belgijski koń gorącokrwisty to jeden z nowszych europejskich.
Konik na miejscu szóstym, czyli jesteśmy praktycznie w połowie, to koń pełnej krwi angielskiej. Możecie go dostać za osiemset pięćdziesiąt Starcoins w Dworze Srebrnej Polany. W aplikacji macie dodatkowy jeden kolor, jest naprawdę przecudowny. E, I na dniach otwartych stajni Jorvik macie aż dodatkowe dwa kolory, dwie maści. W zasadzie nie powinnam na to mówić kolory, ale nie zwracajmy na to uwagi. No słuchajcie, koń pełnej krwi angielskiej to jest po prostu... Uwielbiam je całym sercem. Nie wiem, dlaczego tak je podbiły, ale naprawdę. Są to konie generacji trzeciej, ale wyszły chyba jako jedne z pierwszych, a dlatego na pewno wszyscy je znacie. Na pewno też kojarzycie tą wyjątkową, czarną, przypalaną maść. Jest naprawdę przecudowna. Ja w swojej kolekcji posiadam trzy chyba, albo cztery nawet, w sumie to nie wiem. E, tam dodatkowa maść z aplikacji to jest po prostu wow, taki rudzielec przecudowny, że no sobie nie zdajecie z tego sprawy. No, a jeśli chodzi o ograniczenia, jakie musicie spełnić, czyli wymagania, żeby kupić tego konia, to pierwszy poziom postaci, no to słuchajcie, to nie ma żadnego ograniczenia. Jeśli chodzi o animację, to ten stęp jest dość unikatowy, ponieważ idzie tak sobie z główką w dół, kłusik, hopsa, radośnie sobie konik. E, to samo jest z galopem i cwałem. Cwał też jest taki bardzo ciekawy, bo on tak zadziera uszka do tyłu, taki bardzo sportowy. No i za cenę osiemset pięćdziesiąt Starcoins nie mamy żadnych dodatkowych animacji. Szkoda, ale wiecie też. Konie numer pięć, czyli jesteśmy w połowie i zbliżamy się do ścisłego podium. Pasofino dostaniecie je za dziewięćset pięćdziesiąt Starcoins w Forcie Pinta, jedną maść na farmie Steve'a oraz w aplikacji jedną dodatkową maść. Ogólnie dostępnych maści jest dziewięć. No konie Pasofino to są naprawdę przecudowne stworzonka. Maści macie bardzo dużo do wyboru i one są też takie dość unikatowe, bo macie tu jakieś ciekawe odmianki. No naprawdę, jeśli chodzi o maści, jeśli lubicie takie nietypowe odcienie, nietypowe znamionka, jakieś e, ślady na sierści w umaszczeniu, no to naprawdę to są konie dla Was. Ograniczeniem do tego konia jest poziom dziewiąty postaci, dlatego jeśli chcecie go kupić, musicie wbić najpierw dziewiąty poziom postaci. Ja osobiście w swojej kolekcji posiadam tylko dwa i bardzo nad tym ubolewam, bo naprawdę są przecudowne i na pewno uzupełnię jeszcze swoją kolekcję o kilka dodatkowych maści. Ale naprawdę to są konie bardzo godne, one nie są też jakieś, wiecie, najwyższe, ani jakieś najchudsze, ale co ja gadam, nie są najchudsze, normalne konie. Ale naprawdę, jeśli chodzi o animacje, to są prześliczne, takie bardzo dostojne, eleganckie, głowa się trzyma nieruchomo, jeśli chodzi o kłus, kłus jest prześliczny.
E, jeśli chodzi o cwał, to jest to samo. To jest naprawdę ładny, spięty cwał, szybki galop się nam troszkę rozciąga i mamy taką piękną, falującą grzywę. No naprawdę niesamowity experience. Jeśli chodzi o dodatkowe animacje, to mamy aż dwie, słuchajcie. E, I wszystkie to jest jakieś dziwne przebieranie nogami. Ja naprawdę wam nie wytłumaczę. Nie, nawet nie podam wam nazwy, po prostu musicie zobaczyć, tak? <laughs> Pierwsza to jest jakieś szybkie przebieranko nogami, w zasadzie nie wiem, jak to nazwać, ale jest to całkiem śmieszne. I mam też drugi dodatkowy chód, który jest również przebieraniem nogami, tylko bardziej w miejscu i trochę wolniej. Na miejscu czwartym znajdują się Haflingery. Dostaniecie je już za dziewięćset Starcoins na farmie Marleya oraz aplikacji na smartfonie macie jedną dodatkową maść. Ogólnie dostępnych mamy siedem maści. No moi drodzy, Haflingery to jest dosłownie inny poziom śliczności i słodkości i kucykowatości. To naprawdę jest My Little Pony w prawdziwym życiu. Ograniczenia do tego konia to jest jedenasty poziom postaci. Tutaj odmiany maści, nie mamy ich aż tak dużo, bo Haflingery jakby tak w naturze bazują na takich dwóch gamach kolorystycznych, takiej biszkoptowej i trochę ciemniejszej. E, dlatego w Star Stable też mamy takie dostępne, tylko że mamy różne odbarwienia na sierści, tu trochę więcej na brzuchu, tu troszkę bardziej, nie wiem, na nogach i tak dalej. E, dlatego to już jest bardziej kwestia, gdzie chcecie, żeby wasz koń miał jakieś odmianki. Oczywiście mamy też dwie ciemniejsze wersje kolorystyczne. E, no naprawdę grzywa jest przecudowna, gęsta, zwisająca, troszkę jak u koni fryzyjskich. Naprawdę to jest wow, uwielbiam je. Nie wiem, czy to trochę hipokryzja i mówię, że ja uwielbiam, a z drugiej strony nie mam żadnego swojej stajni, ale na pewno w niedługim okresie czasu to to się zmieni, e, bo są naprawdę stworzonka prześliczne i odkryłam je stosunkowo niedawno. Jeśli chodzi o animacje, to również są bardzo takie podstawowe. Ta grzywa robi zawsze super robotę. Na miejscu trzecim, czyli nasze podium, mamy konie Appaloosa. Dostaniecie je za dziewięćset Starcoins na ranczu Starshine oraz jedną dodatkową maść macie w aplikacji. Ogólnie dostępnych jest osiem maści. Ograniczenia, jakie są do tego konia, no to jedenasty poziom postaci. Aktualnie przez jeden tydzień konia Appaloosa dostaniecie na targu w Moorland za pięćset czterdzieści Starcoins. Dlatego myślę, że jest to bardzo kusząca oferta. Zwłaszcza, że jest to trzeci najładniejszy koń w Star Stable, według mnie, of course. Jeśli chodzi o maści, to one są naprawdę unikatowe. E, nie dość, że koń ma taką dość ciekawą budowę, tak samo grzywę, to jeszcze maści są naprawdę niespotykane. Mamy tutaj dalmatyńczyki, najróżniejsze odmiany tyłków, jakichś białych w kropki. Naprawdę e, są to konie prześliczne. Mamy tutaj przypalaną grzywę, no naprawdę mamy Rudzielca, rudzielca w kropki. Naprawdę, ale moje opisy tych koni są fascynujące. Rudzielec w kropki, przypalona grzywa. No po prostu wow. Jeśli chodzi o animacje, e, no to są takie bardzo podstawowe. Stęp jest dość ciekawy, bo tak rzuca tą głową do góry i w dół. E, nie ma tutaj żadnych rewelacji, nie ma nad koniem na miejscu drugim jest, uwaga, uwaga, fanfary, American Paint Horse. E, możecie dostać go już za osiemset pięćdziesiąt Star Coins na Ranchu Starshine oraz dwie dodatkowe maści e, są dostępne w aplikacji na smartfona. Ogólnie dostępnych jest aż dziesięć maści, no i ograniczenie do tego konia to jest siódmy poziom postaci. No dobra, zacznijmy mój wywód, bo te konie są tego naprawdę warte. Mimo że wyglądają super niepozornie, bo wiecie, wyglądają jak taki najzwyklejszy konik, ale nie, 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 moi drodzy, one są po prostu wyjątkowe. Ich umaszczenia, ich budowa, tak, one wyglądają po prostu jak taki typowy koń, który nie jest typowy. Ja nie wiem, czy wy mnie rozumiecie, <laughs> ale prawdopodobnie nie. Ale jeśli chodzi o maść, to naprawdę są, o Boże, przecudowne. Najróżniejsze odmianki, dalmatyńczyki, rude. Ten jeden taki rudawy wygląda po prostu sto procent jak taki koń typowy, co macie na filmach westernowych. To jest to. E, ten szarusek jest cudowny, to są w sumie dwa szaruski. Ten jeden wygląda jak tygrys, ma jakieś takie dziwne e, paski na nogach, ale naprawdę to są konie wyjątkowe i przecudowne. W sumie to one wyglądają troszkę takie pieski, są mega słodkie. No i kosztują osiemset pięćdziesiąt Star Coins. E, jeśli chodzi o animacje, no to animacje są równie ładne. Stęp jest ładny, zebrany, kłusik jest to samo. E, cwał też główka w dół ładnie podciągnięta. E, no i szybki galop jest troszeczkę śmieszny, ale jest naprawdę ładny. Jeśli chodzi o taki galop wolniejszy, to jest naprawdę ładny, ale ten cwał jest naprawdę super. No i moi drodzy, ruch specjalny, czyli to sławne kręcenie się w kółko, które też możecie widzieć na najróżniejszych filmach westernowych. No moi drodzy, miejsce pierwsze, czyli Tennessee Walker. To jest koń, na którym ja bym mogła gadać i gadać przez dziesięć minut. Naprawdę. E, możecie jej dostać za dziewięćset pięćdziesiąt Star Coins na ranczu Starshine. W aplikacji macie jedną dodatkową maść oraz w Forcie Pinta e, również stoi konik e, jednej maści. Ogólnie dostępnych jest ich dziewięć. Ograniczenia do tego konia to jest jedenasty poziom postaci. Tennessee Walkery to są konie, jak ja go zobaczyłam pierwszy raz, to ja przysięgam, to była miłość od pierwszego wejrzenia. Naprawdę konie są prześliczne, wysokie, dostojne, ładnie zbudowane. Mają unikatowe maści. Te maści są naprawdę prześliczne. Macie takie podstawowe, mamy tutaj takiego e, zwykłego kasztanka, ale mamy też jakieś bardziej crazy. Na przykład te, tu jest taki coś rudo-szaro-biały w takie ciapy, albo taki szary z czarną głową, albo ten taki jabłuszkowy. No po prostu ja mogę, no ja po prostu nie wytrzymam. Ja go widzę i moje serce mówi, kupię wszystkie.
Naprawdę, albo ten siwusek w takie jakby gwiazdki, bo te jego kropki wyglądają jak gwiazdki, dlatego to jest siwusek w gwiazdki. No naprawdę koń jest przecudowny, ten pyszczek jest idealny. Jeśli chodzi o animacje, no to są równie świetne. Kłusik jest w ogóle przesłodki, on tak sobie skacze do góry jak zajączek. No ale dobra. Więc takim oto sposobem dotarliśmy do końca. Właśnie zobaczyliście wszystkie konie, e, które wam tutaj zaproponowałam jako te top dziesięć. E, I dajcie mi koniecznie znać, czy też uważacie, że są to konie warte waszej uwagi i czy któreś sobie zakupicie. Może was zachęciłam. Mam nadzieję, że kupicie jakiegoś Tennessee Walkera, bo są prześliczne. W tym odcinku to było na tyle, kochani. Bardzo wam dziękuję za oglądanie i przypominam jeszcze o zostawieniu łapeczki w górę oraz subskrypcji na tym kanale, żeby wesprzeć do dalszej pracy. Zapraszam was również na mojego Instagrama Tatiana Lowsky albo Noeli Seso. Tam wrzucam dużo kontentu z backstage'u i mojego codziennego życia. Pamiętajcie, filmy pojawiają się w każdy czwartek o godzinie siedemnastej, a ja życzę wam miłego dnia, wieczora, popołudnia, nocy, kiedykolwiek to oglądacie i do zobaczenia!